Proszę Państwa o uwagę. Minęła godzina dziewiąta, w związku z tym otwieram siódmą sesję Rady Gminy Bulkowo. Witam naszych gości, panią Urszulę Budkowską, dyrektor Wester Consulting i panią Karolinę Drzewiecką, konsultantkę. Jeżeli przekręciłem nazwisko, to przepraszam. Panią kierownik G O P S u, pana kierownika komunalki, panią dyrektor Biblioteki Publicznej, pana wójta, pana sekretarza, panią skarbnik, koleżanki i kolegów radnych, a zarazem co niektórych sołtysów, no i pracowników Urzędu Gminy w Stasku. Otrzymaliście Państwo materiały na sesję. Przechodzimy teraz do punktu drugiego. Informacja na temat porządku obrad. Czy ktoś chciałby wnieść jakieś zmiany do porządku obrad? Jeżeli nie, to przechodzimy do punktu trzeciego. Sprawozdanie z działalności wójta gminy Bulkowo.
Przewodniczący, drodzy radni, zaproszeni goście. To nie będzie zbyt długie sprawozdanie, gdyż w okresie międzysesyjnym też przebywałem na dłuższym urlopie, ale i też robić było co. Zacznę może od dwudziestego piątego maja, gdzie z niektórymi z Państwa wspólnie uczestniczyłem w dziewięćdziesięcioleciu istnienia Ochotniczej Straży Pożarnej w Bulkowie, połączonego z uroczystym otwarciem zmodernizowanej remizy. To już trzecie otwarcie trzeciego naszego obiektu i w ten sposób już definitywnie projekt, projekt kończymy w sensie uroczystych otwarć. I też, żeby ta uroczystość była pełniejsza, to było też, to były też obchody gminnego święta Floriana. Dziękuję wszystkim za obecność, za wsparcie druhów. Dziękuję w sposób szczególny księdzu kapelanowi za odprawienie polowej mszy świętej, za poświęcenie obiektu. Na ręce komendanta straży składam podziękowania za przygotowanie uroczystości dla wszystkich, którzy się w nią zaangażowali. Tu między innymi gospodarka komunalna, pracownicy Urzędu Gminy. Dziękuję Wam za te, za to wsparcie. dwudziestego dziewiątego maja wspólnie z Państwem uczestni-, uczest-, przepraszam, uczestniczyliśmy w komisji dotyczącej spraw rolnych, dotyczących przymrozków, suszy również. Tu wywiązała się dyskusja. trzydziestego maja wraz z panią skarbnik byłem w Warszawie na podpisaniu umowy dotyczącej dofinansowania z tak zwanego wyłączenia z tytułu prowadzenia działalności rolniczej, wyłączenia gruntów. Tu otrzymaliśmy dofinansowanie do drogi. Tego samego dnia też odbyła się komisja rewizyjna i razem z członkami komisji rewizyjnej byłem na tym spotkaniu.
trzydziestego pierwszego maja to dzień przyjemny, czyli spotkanie w punkcie przedszkolnym we Włókach, uroczystość Dnia Mamy i Taty. Tu dziękuję za zaproszenie. czwartego czerwca spotkałem się z rodzicami z punktu przedszkolnego w Worowicach. szóstego czerwiec to z kolei szósty Międzyszkolny Dzień Profilaktyki. Tradycyjnie pomysłodawcą i organizatorem była Szkoła Podstawowa w Krubicach przy zaangażowaniu oczywiście nauczycieli, pociech Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Również dziękuję za kontynuację i za te zdrowe treści, które tam są młodzieży przekazywane. siódmego kwietnia tu na miejscu spotkałem się z panią Ewą Kowalak, prezesem Z N P Powiatu Płockiego. W tym dniu też y, uczestniczyłem we wspólnym czytaniu w Szkole Podstawowej w Blichowie y, pod takim hasłem Jak nie czytam, jak czytam. Z całą szkołą żeśmy w jednym czasie y, czytali z innymi zresztą rodakami, że tak powiem, bo to jest orga-, y, akcja ogólnopolska. W tym samym dniu też spotkałem się z druhami O S P Nowe Łupki. Sprawa dotyczyła organizacji kolejnego dziewięćdziesięciolecia właśnie w ich jednostce, a takie będzie miało trzydziestego czerwca miejsce. dziesiątego czerwiec to impreza sportowa. Gminne biegi przełajowe. Organizator od lat już Szkoła Podstawowa w Blichowie. Także jak widzicie Państwo, każda ze szkół ma już jakieś za sobą poczęte, że tak powiem, pomysły, które cały czas rokrocznie wciela w życie i dobrze, bo korzystają na tym nasze dzieciaki. Dziewiąte, o godzinie dziewiątej mieliśmy komisję wspólną i tego samego dnia też spotkałem się z sołtysem i radą sołecką ze wsi Daniszewo. Przeczytałem oczywiście te główne, ogólne spotkania, między nimi było też bardzo dużo spotkań indywidualnych z mieszkańcami, z interesantami, wyjazdy w teren też. Tradycyjnie zarządzenia są dostępne na stronie Biuletynu Informacji Publicznej, jest ich bodajże ponad dwadzieścia. Moi drodzy, korzystając też z tej okazji, chciałbym zaprosić naszych gości, wszystkich tu obecnych na Dni Bulkowa, czyli najbliższy weekend, ale taki oficjalny dzień to jest niedziela dla rodziny, dla nas wszystkich. Rozpoczynamy o godzinie dziesiątej mszą świętą w kościele w Daniszewie, przepraszam, <laughs> w Bulkowie. Daniszewo to moja rodzinna parafia, stąd czasami Tak to wypada. Ale w Bulkowie na pewno też się tak składa, że będzie to msza święta jednocześnie odpustowa, bo w tej parafii będzie odpust parafialny. Zapraszam na mszę świętą, a później na wspólne bawienie, na wspólne świętowanie. Mam nadzieję, że atrakcji w tym roku również nie zabraknie. Dziękuję, to wszystko z mojej strony. Proszę?
Msza o dwunastej.
O dwunastej, tak.
Później pan
A, dzisiaj nie jestem sobą widocznie. W samo południe o dwunastej, przepraszam.
Dziękuję bardzo.
Ale to znaczy, że słuchacie i mnie poprawiacie. Dziękuję.
Punkt czwarty. Interpelacje i zapytania radnych. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Jeżeli nie, przechodzimy do punktu piątego. Podjęcia uchwał w sprawach podpunkt A. Zmiany zamiaru likwidacji filii w Lichowie Gminnej Biblioteki Publicznej w Bulkowie. I czy są może pytania co do projektu tej uchwały? Jeżeli nie ma, przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za tak lub nie? I wstrzymałby się? Dobrze, proszę Państwa bardzo. Dziękuję bardzo. trzynastu radnych głosowało za, przy jednym wstrzymującym się. Punkt B. Powołania zespołu do zaopiniowania zgłoszonych kandydatów na ławników. Czy są może pytania? Jeżeli nie ma, to może ja przypomnę skład. Jest to tak. Pani radna Agata Grabarczyk, pani Justyna Dominiak i pan Adam Stasiak, z czego przewodniczącym zespołu Rada Gminy Bulkowo wybrała panią Agatę Grabarczyk, a na wiceprzewodniczącego pana Adama Stasiaka. I jeżeli nie ma pytań, przechodzimy do głosowania. Bracie, aktywnie. Punkt szósty. Sprawy różne, w tym wolne wnioski i dyskusja. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Radny Sztendur.
Ja mam takie pytanie, bo mieszkańcy mnie pytali, kiedy dojdzie do wyceny i do tej sprzedaży tych Czy są już jakieś prace podjęte, działania? Chodzi o ten budynek w Borowicach, co tam osiem rodzin mieszka. To było jedno pytanko. A drugie, drugą to mam taką prośbę, ale to już chyba bardziej do pana kierownika, bo w tamtym roku tak ładnie zostały połatane te dziury.
No, może mogę powiedzieć, że już tworzony budynek wyprowadzony to właśnie właśnie będziemy mieć prezentację będziemy
Pojawiły się następne na drodze do Sościna, tam jest taka jedna wyrwa, no i również na drodze w stronę Wańczewa od Borowic.
Nie będzie przewodu, ale
Jakby było można, to, to by, bym poprosił, żeby to było połatane. Dziękuję.
Dziękuję.
Poproszę w moim imieniu pan sekretarz udzieli odpowiedzi.
Szanowni Państwo Radni, wielokrotnie już informowaliśmy o naszych działaniach, jeśli chodzi o ten budynek wielorodzinny w Borowicach i o tych właśnie ostatnich również, że prace geodezyjne są prowadzone i rzeczywiście prace geodezyjne zostały przeprowadzone, został wyznaczony teren działki, na która, która pozostanie przypisana do, do tego budynku i pozostałe tereny, które w przyszłości będą działkami możliwymi do zabudowy. I takie prace zbliżają się już ku końcowi. Zresztą mieszkańcy widzieli te czynności, myślę, że są na bieżąco też z tym zapoznani. O dalszych działaniach będą oczywiście informowani. Na tym etapie są kończone te prace geodezyjne.
Bardzo. Radny Tybuś.
E, Ja mam prośbę do pana kierownika. E, Zbliża się Boże Ciało i chciałbym poprosić, żeby pan w Bulkowie przy kościele ten parking posprzątać przed procesją i aleję w stronę szkoły. Chciałbym, żeby procesja szła tak jak co roku przy, przystanek to. Także to prośba jedna, a jeszcze mam pytanie odnośnie tego złożonego wniosku na gaz, czy coś może wiadomo.
Jeżeli chodzi odnośnie e, wniosku, jesteśmy w kontakcie z panią odpowiedzialną za realizację, tak mi się wydaje bynajmniej, i, i teraz czekamy na informację zwrotną, bo jak najbardziej dokumenty dotarły, uzupełniamy brakujące dane, między innymi dotyczące chociażby kwoty za zajęcie pasa drogowego, tego typu rzeczy. I tutaj pani się zobowiązała, że po kalkulacji wszystkich kosztów za i przeciw poinformuje nas. Mam nadzieję, że to już będzie na dniach, bo rozmowa była sprzed przynajmniej tygodnia, prawda? Więcej nawet.
Znaczy mamy dwa tygodnie na uzupełnienie, jeszcze ten tydzień.
Aha. Czyli mamy jeszcze tydzień na uzupełnienie danych z naszej strony i czekamy na informację zwrotną, jak to będzie wyglądać. I czy to będzie gaz ciągnięty przyłączem, czyli, czyli gazociągiem, czy to będzie taki miejscowy, mówiąc po naszemu C P N. To wszystko zależy właśnie od liczby chętnych i w ogóle od rentowności inwestycji. Ale mam nadzieję, że no, w ciągu najbliższych tygodni sprawa się wyjaśni.
Bardzo. Radny Jóźwiak?
Trzeba to już zdecydował, czy można dołożyć to ciepłownicze.
Dwa pytania. Z pierwszego już mi kolega wyręczył, dotyczące Algogazów. Natomiast drugie, ja może z takim małym uporem, ale chciałbym wrócić do tematu tych chodników przy głównej ulicy w Bulkowie. Yy, obietnice starostwa no jakoś spaliły na panewkach. Yy, nasze próby, no wiem, że były yy, ponawiane przez radnych powiatowych. Yy, przy jakimś tam spotkaniu, już nie pamiętam, yy, ze starostwem również to było poruszane yy, i cisza. Yy, dlatego yy, myślę, że trzeba ponownie skierować pismo yy, do, do starostwa i taką delegację jak yy, wcześniej yy, wysłać czy wyznaczyć po to, żebyśmy no, no, tak łatwo nie, nie oddali tego, co jest bardzo konieczne. Yy, tutaj chociażby yy, z tego względu, że droga do Kobylnik prawie już jest yy, oddana i, i, i ten ruch już jest odczuwalny, yy, szczególnie popołudniowy. Yy, do tej pory wieczory i popołudnia były bardzo spokojne, teraz to już się powoli kończy.
Jasne.
Więc nie wiem, panie wójcie, czy takie pismo,
No odpowiem. No odpowiem zaraz.
tak, ale czy to sformułuję, czy nie, to dziękuję.
Panie radny, drodzy radni, sprawa jest tego typu, że ja swego czasu wystosowałem pismo do pana starosty. Także byłem dłuższy czas na urlopie, ale nie kojarzę, żeby przyszła odpowiedź zwrotna. Jeżeli chodzi o sprawę chodników, wiecie, któraś interpelacja, to łatwo dotrzeć, bo na stronie internetowej starostwa jest, któraś interpelacja z, z radnych, z państwa radnych otrzyma, jest, jest udzielona na nią odpowiedź. Tam można sobie łatwo wywnioskować, i jakie gminy, ile chodników, z jakim wkładem własnym e, robiły. Znaczy robiły, to źle powiedziałem, że gminy robiły. Robiło starostwo powiatowe, bo to chodniki przy drogach powiatowych. Ja zrobię takie zestawienie, a nawet może wydrukuję każdemu z Państwa, bo na podstawie tej analizy tak wstępnie wygląda, że my żeśmy do tej pory wkładali taką lwią część w inwestycje powiatowe, mówię o chodnikach, teraz tylko o chodnikach, przekraczającą pięćdziesiąt procent tych inwestycji, a w przypadku Blichowa na przykład to, to było sto procent, bo żeśmy projekt łącznie z wykonaniem Finansowali z, częściowo z źródeł zewnętrznych i dokładali nasze środki. Co wiecie, no równie dobrze w tym momencie mogliśmy złożyć ten wniosek na e, inny, inny element infrastruktury, ale będący własnością gminy, nie powiatu. I po tej analizie wystosowałem takie pismo, że mając na względzie to, co już za nami, nie napisałem tego, ale czuję się, że, czuję, że nasza gmina jest jakby, no, no zamyka ten peleton, jeżeli chodzi o inwestycje dotyczące chodniki, dotyczące chodników, czyli te, które bezpośrednio dotyczą bezpieczeństwa mieszkańców. Tu w Bulkowie dzieci, no przecież nie muszę powtarzać, że, że dzieci całymi gromadami chodzą przy dość ruchliwej drodze, która no, ma mizerne pobocza, nie mówimy już o chodnikach. I to pismo nawiązywało do tego, że mając na względzie te dofinansowania z naszej strony do mienia powiatowego, jeżeli chodzi o chodniki, po prostu prosimy, że niech starostwo wybierze według siebie najkorzystniejszy, inaczej, no najbardziej potrzebny z tych trzech elementów, czy niech ułoży harmonogram, który po kolei, ale niech wykona tę inwestycję we własnym zakresie. No moi drodzy, patrząc na nasze dochody własne w stosunku do innych gmin i patrząc na kwotę, w jakiej dofinansowujemy inwestycje powiatu na naszym terenie, to śmiem przypuszczać, że tak procentowo to jesteśmy liderem pewnie w powiecie w dofinansowaniu działalności, inaczej, w dofinansowywaniu inwestycji powiatowych na terenie gminy. No pora, żeby troszeczkę zmienić te proporcje, nawet bardziej niż troszeczkę. Z tego co kojarzę, nie dostałem odpowiedzi na to pismo, ale, ale jeszcze sprawdzę. Ma pan rację, że nie ma co o temacie zapominać, bo to jest bardzo ważne, żeby te chodniki powstały. Zresztą pewnie patrząc na metry chodników powiatowych na terenie naszej gminy w porównaniu do innych, to też pewnie jest ich stosunkowo mało i tu jest ta przepaść. Bardzo bym chciał, żeby się zmieniła i jak najbardziej. Ja myślę, że powinniśmy tutaj wspólnie znów wrócić do rozmowy. Nie wiem, czy do jakichś metod przypomnienia się takiego bardziej natarczywego. To tak kończąc temat chodników, a mm,
Myśmy pojechali po prostu tam taki
tak, porozmawiamy, jasne. A na najbliższej komisji ja postaram się te pisma e, odnaleźć i, i przekazać Państwu do wiadomości. Z takich rzeczy dobrych wiem, że pan starosta dostał zaproszenie na oficjalne podpisanie umowy dwunastego czerwca na odcinek y, przez miejscowość Borowice. Czyli tam ponad dwa miliony to będzie kwota dofinansowania.
Pozostałą część no, musi starostwo dołożyć z własnych środków, ale już w tym momencie mogę podziękować naszym parlamentarzystom za pomoc i za to, że ta droga znalazła się na liście dofinansowanych. Wiecie, że trzy razy, jak to mówią czasami do trzech razy sztuka, ale w tym przypadku ten trzeci raz okazał się bardzo trafny i to dofinansowanie do powiatu trafi. Trzymajmy kciuki, aby inwestycja była wykonana jak najlepiej. I tyle mogę powiedzieć ze swojej strony. Także ile możemy, tyle powiatowi pomagamy i przyciągamy ich tutaj na teren gminy Bulkowo. Postaram się zrobić na najbliższą, jeżeli na najbliższą, to, to na kolejną komisję takie zestawienie, przynajmniej odnośnie dróg, ale na pewno odnośnie chodników, skoro już Pan tutaj temat wywołał. To tyle z mojej strony, dziękuję.
Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos?
dwunastego czerwca, tak? Było dwa tysiące piętnastego.
O, może ktoś? Proszę bardzo, Pani radna Agata Grabarczyk.
Ja mam prośbę do pana kierownika. Czy pan kierownik mógłby mnie wesprzeć w rozmowach z zarządem dróg powiatowych w Bodzanowie? Dlatego, że już kilkakrotnie prosiłam o wycięcie krzaków, tak? Ta droga jest bardzo wąska, te krzaki naprawdę się teraz rozrosły, nie mają jak się samochody minąć. No i pan kierownik z Bodzanowa obiecał mi to wykonać kwiecień, maj. No niby tam przyjechali, próbowali jakąś maszyną je usunąć, ale im to nie wychodziło, bo tam jest po prostu potrzebna praca ręczna, tak? Czy osoby jakieś, nie wiem, z piłami do wycięcia, czy nawet może koparka. My, mieszkańcy tam ze swojej strony też oferowaliśmy, że w jakiś sposób im pomożemy, czy zabierzemy te krzaki, no ale do dzisiaj się nikt tam od nich nie pojawił, a naprawdę nie ma już się jak minąć. Także tu ja bym prosiła, żebyśmy może wspólnie jakoś rozmawiali z, z kierownikiem z Bodzanowa. I tutaj pan Wójtek zaczął sprawę chodników, to też wydaje mi się, że warto też pod uwagę wziąć nowe łupki, bo w zeszłym roku, jak było zebranie przedwyborcze w Bulkowie, ja zadałam pytanie panu staroście na tym zebraniu, co dalej z tymi chodnikami, bo one z... tak naprawdę pan starosta obiecał je przed wyborami, tak?
No my byliśmy gotowi na współpracę pięćdziesiąt do pięćdziesiąt wtedy, przepraszam, że w słowo wszedłem, ale teraz no już analizując, dzięki tej interpelacji, o której wspomniałem, która jest na stronie, analizując wkłady innych gmin, to, to po prostu nie ma racji bytu.
Mhm.
I w tym piśmie, które skierowałem do pana starosty, również jest mowa o chodniku w Łupkach. To żeby pani była pewna, że tutaj te trzy, czyli dwa odcinki w Bulkowie, jeden odcinek w Łupkach, no pora zacząć robić.
Mhm. Tak, tak, wiem.
Tak uważam.
No tak, najgorsze jest to, że no pan starosta nie określa tak, kiedy to zrobi. On tylko mówi, że nie ma funduszy, no więc może chociaż odpowiedź taka dla nas, tak? W jakim to będzie czasie, czy to będzie...
Ale ostatnio mówił, że fundusze muszą się znaleźć. No, takie to są jego słowa.
No, także mówię, może połączyć tutaj siły, jeżeli będziemy mów- y, zwracali się z prośbą czy z zapytaniem do pana starosty o chodniki w Bulkowie, to warto też poruszyć temat Nowych Łubek, bo pan starosta obiecał i zaoferował też, że je tam wykona, tak więc niech określi, czy jest w stanie je wykonać, w jakim to będzie czasie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Jeżeli nie, to proszę Państwa, jeszcze jest taka moja gorąca prośba, bo może nikt na to tak zbytnio nie zwraca uwagi, ale chodzi mi o racjonalne gospodarowanie wodą, ponieważ są problemy, że tej wody czasami brakuje i to niezależnie od nas, bo w niedalekim czasie były dwa pożary duże dość w sąsiednich gminach, gdzie nasze straże ruszyły też z pomocą i tej wody brakowało i na pewno żadne pompy ani zbiorniki tego nie po prostu nie zastąpią, jeżeli tej wody nam będzie brakowało i nie będzie skąd jej czerpać. Także moja gorąca prośba do wszystkich, aby tę wodę jednak oszczędzać, bo może być tak, że tej wody nam w końcu zabraknie kiedyś. Także dziękuję bardzo. I w związku z tym, że wyczerpały nam się już tematy, dziękuję wszystkim Państwu za udział w obradach i zamykam siódmą sesję Rady Gminy Bulkowo. I proszę pozostać jeszcze na chwileczkę.